Wohkia Ta to całkiem znany paranormalny kanał prowadzony przez trójkę przyjaciół. Na swoim koncie mają wyprawy w naprawdę wiele nawiedzonych miejsc i kiedyś zresztą już wam ich pokazywałem, ale tym razem to, czego doświadczyli, jest naprawdę nietypowe. Nagranie, które zobaczymy, zostało zasugerowane przez Mateusza, który poprosił o jakieś konkretne wyjaśnienie. Uznałem, że najlepiej będzie, jak zastanowimy się nad nim wszyscy razem. Tamtej nocy grupa poszukiwaczy przygód odwiedziła kolejny stary opuszczony budynek, który w swojej karierze widzieli już naprawdę wiele. Na początku nic nie wskazywało, że tym razem będzie inaczej, jednak po pewnym czasie eksploracji natrafili na podejrzane ślady. Ślady do złudzenia przypominające rozbryzganą jeszcze świeżą krew. Sam ten fakt im oczywiście nie wystarczył i po chwili namysłu jeden z nich zdobył się na odwagę i dotknął tajemniczej substancji. Szybko jednak okazało się, że nie był to zbyt dobry pomysł.
ये देखें, मैं आप दोस्तों को दिखा दूँ कि बिल्कुल ताज़ा ब्लड है। अभी हमें कितनी देर हो चुकी है यहाँ पर आए हुए भी। मेरा बस चांद भाई, मेरा बाजू पकड़ियो। अल्लाहु अकबर, मेरा बाजू टूट रहा है चांद भाई।
Niemal natychmiast po jej dotknięciu mężczyznę złapały mocne skurcze wykręcające całe jego ciało. Do tego wyglądało na to, że na pewien czas stracił przytomność, a dojście do siebie zajęło mu sporo czasu. Kontynuowali dopiero po dłuższej chwili, aż dotarli do pewnego pomieszczenia, w którym odkryli tajemnicze naczynie do połowy pogrzebane w ziemi, a po chwili namysłu odkopali je z zamiarem zajrzenia do środka.
अस्तगफिरुल्लाह।
Okazało się, że w środku znajduje się coś naprawdę dziwnego i szczerze mówiąc nie mam nawet pojęcia, co to może być. I mimo że to znalezisko było dziwne, to dopiero to, co stało się nieco później, było naprawdę przerażające.
इसको देखें एक मिनट, ये ऊपर ये पता नहीं ब्लड है क्या है। निकाल ले। या अल्लाह खैर, चार भाई। अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह खैर, अल्लाह खैर, या अल्लाह। चार भाई, या अल्लाह खैर, अल्लाहु अकबर, या अल्लाह खैर, चार भाई।
Podobnie jak wcześniej, choć tym razem inny z nich po dotknięciu tajemniczej zawartości naczynia stracił kontrolę nad swoim ciałem, a co gorsza, stracił przytomność i zaczął wymiotować krwią. A przynajmniej tak to wszystko wygląda. Pozwólcie, że ponowię teraz prośbę Mateusza. Czy ktoś z was jest w stanie to wyjaśnić? Niedługo po tej wyprawie trójka przyjaciół zniknęła na pewien czas z YouTube'a, biorąc przerwę od nagrywania. Zupełnie tak, jakby ta przygoda ich wykończyła, ale to oczywiście samo w sobie nic tak naprawdę nie znaczy. Czy tej nocy trafili na miejsce jakichś rytuałów i poprzez dotykanie tego, czego nie powinni, wprowadzali się w jakieś dziwne transy? Być może były to jakieś niezwykle silnie trujące substancje. A może to wszystko to nic więcej niż zwykły show starannie przygotowany i zaserwowany na srebrnej tacy dla ich widzów. Co o tym wszystkim myślicie? Decyzję pozostawiam wam. Odpowiedzcie Mateuszowi w komentarzach. Co roku za zaginionych uznaje się ponad milion osób, a tysięcy dalej nie odnaleziono. Jednym z wielu przykładów jest pewna rodzina pochodząca z Japonii, 48-letni Akira i jego żona Kanako. Z tym, że w ich przypadku cała sprawa owiana jest jeszcze większą tajemnicą. Wierząc w słowa ich córki, na początku 2009 roku, jeszcze przed zniknięciem, mężczyzna zaczął zachowywać się nienaturalnie. Pewnego dnia wstawił do pokoju po swojej zmarłej babci Satoko jej lustro, którego używała jeszcze za żywota. Niedługo po tym zaczął się również znacznie częściej modlić przy ołtarzyku ustawionym w głównym pomieszczeniu, a gdyby to już nie było wystarczająco dziwne, to zamontowane w domu kamery niejednokrotnie rejestrowały dziwne zjawiska, które rozpoczęły się krótko po wstawieniu do domu wcześniej wspomnianego lustra.
Kilka dni po ostatnim nagraniu Kanako zgłosiła zaginięcie swojego męża. Policja rozpoczęła śledztwo, jednak mimo upływu czasu mężczyzny nie odnaleziono. Co gorsza, w domu została tylko żona, a wcale nie wyglądało na to, żeby tajemnicze zjawiska miały odpuścić.
Bezradna kobieta w 2012 roku wynajęła ludzi, którzy mieli dokładnie zbadać sprawę zaginięcia jej męża i nawiedzenia domu. Krótkie, ale wnikliwe śledztwo zamiast pomóc rzuciło cień podejrzeń na postać mężczyzny. Szybko wyszło na jaw, że mieszkająca razem z nimi babcia również zaginęła, a dzięki temu Akira był w stanie przejąć pokaźny spadek. Co więcej, wyglądało na to, że starsza kobieta przez wiele lat była naprawdę źle traktowana, a jej pokojem było małe, ciemne pomieszczenie. Pojawiło się podejrzenie, że Akira lub nawet oni oboje mogli pozbyć się starszej kobiety w celu uzyskania darmowego spadku. To jednak było już dla kobiety zbyt wiele i postanowiła zrezygnować z wynajętych usług. Ostatnią informacją, jaką posiadamy, to fakt, że w grudniu 2018 roku córka małżeństwa Akemi zgłosiła zaginięcie matki, a żadnej z trzech wymienionych osób do tej pory nie odnaleziono. Według autorów nagrania możliwe jest, że to właśnie duch starszej kobiety w zemście zaczął prześladować rodzinę, a ostatecznie doprowadził do ich zniknięcia. Niestety nie ma żadnego sposobu, żeby całość zweryfikować i jednocześnie stwierdzić, czy cała przedstawiona historia jest prawdziwa, czy może jest to nic więcej niż klimatyczny, lecz wciąż amatorski horror. Na niebie codziennie widujemy masę rzeczy, przelatujące samoloty, ptaki czy nawet rzeczy tak zwykłe jak po prostu chmury. Czasami jednak niektórzy z nas mają szczęście być świadkami czegoś, czego nie da się w żaden łatwy sposób wyjaśnić. W takiej sytuacji znalazł się użytkownik TikToka o niku Twixie Time. Pewnego dnia uchwycił swoim telefonem coś, co raczej na pewno nie jest ani samolotem, ani ptakiem.
Are those things? That's in the sky right now, everybody. What the fuck are those? That's in the sky. Here, I'll zoom out. Like, I'm in my car, just chilling. What the fuck are those? Explain.
Mężczyzna, który zatrzymał się na chwilę odpoczynku w swoim aucie, nagle zobaczył na niebie kreatury, które swoim wyglądem przypominają czarne meduzy, a co gorsza, znajdowały się wysoko nad jego głową. Jedyne sensowne wytłumaczenie sugeruje, że są to jakiegoś rodzaju customowe latawce, ale wydaje mi się, że akurat w tym wypadku mamy do czynienia z czymś więcej. A teraz coś, czego jeszcze do tej pory chyba nigdy nie widzieliśmy. Nagranie, na którym autor, jak twierdzi, słyszał swój własny głos wołający go z innego pokoju, a na nasze szczęście udało mu się to nagrać.
Come here. Come here. Come here. Hey, come here. Come here. I gotta talk to you. Come here.
Niedługo po tym na jego koncie pojawiło się drugie nagranie, które natychmiastowo przykuło uwagę miłośników rzeczy paranormalnych.
Okay, I don't know what to do. You can literally hear You can literally hear it out there. No. No. What the fuck? My God. What the fuck? No.
Zarówno pierwszy, jak i drugi film były wrzucone bez zbędnych wyjaśnień, jednak niesamowity odzew ludzi zmusił autora do nagrania jeszcze jednego, tym razem tłumaczącego, o co tu w ogóle chodzi. I najlepiej będzie, jak teraz posłuchamy, co ma do powiedzenia.
Okay, for anybody asking, this is my family home. I grew up here, and we've never had a single experience like this. I don't know what is going on. I'm getting a lot of comments saying I'm doing it for views, and I'm doing it for likes, and I promise you I am not. Don't like the video, don't comment if you don't want to. I just need somebody who knows what this is. Please reach out. I don't care if it's in a comment or privately, just please reach out. And please just help me. I don't know what to tell my wife when she gets home. I can't afford a hotel for the night. We're doing a remodel in the bathroom. And everything's just going to shit right now. And I'm not trying to be dramatic about this, but I have no idea what to do. And everybody in the comments all day has just been freaking me out. And I want to think this is just in my head, but I keep listening to it over and over and over again. So somebody please reach out with an answer or some help or something. Thank you.
Nagranie z jego własnym głosem dobiegającym z innego pokoju natychmiastowo przyniosło mi na myśl te wszystkie opowiadania i legendy o sławnych doppelgangerach, czyli o naszych tajemniczych sobowtórach. Mówi się, że niektórzy ludzie, bardzo rzadko, doświadczają spotkania z istotami, które wyglądają i brzmią dosłownie jak oni sami. Co ciekawe, świadectwa na ten temat sięgają setek lat wstecz, ale o tym dokładniej opowiem wam innym razem. Jeśli chodzi o tego mężczyznę, zanim zadam wam moje ulubione pytanie, powiem tylko, że oglądając jego pozostałe nagrania można odnieść wrażenie, że nie jest do końca przy zdrowych zmysłach, jednak ostatecznie to nie mnie to oceniać. Tak więc, co o tym wszystkim sądzicie? Czy jest jakaś szansa, że ten człowiek doświadczył spotkania z niesamowicie tajemniczym doppelgangerem? Czy może to wszystko to nic więcej niż głupia zabawa znudzonego tiktokera? Decyzję pozostawiam wam. A na sam koniec, już w postaci bonusu, mam dla was jedno niewinne zdjęcie znalezione któregoś razu na Reddicie. Nie ma o nim żadnych informacji, za to opatrzone jest wdzięcznym tytułem Suzy.
Ot taki mały bonusik, żeby wam się dzisiaj dobrze spało. Tylko pamiętajcie, żeby nie chodzić nocą po schodach, bo możecie spotkać Suzy. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobało i jeśli tak, to zróbcie mi przyjemność i zostawcie po sobie komentarz dla algorytmu. Oczywiście, tak jak zawsze, bardzo dziękuję wszystkim zacnym ludziom, którzy wspierają kanał finansowo. Dzięki wam to, co robię, jest w ogóle możliwe. Naprawdę bardzo wam dziękuję. A teraz, moi drodzy, czas się pożegnać. Do usłyszenia już w następnym strasznie ciekawym odcinku. Trzymajcie się, cześć!